W Iłży był sąd. Nie ma sądu.
Nie ma sądu.
Była prężna mleczarnia duża.
No.
Nie ma mleczarni.
Nie.
Proszę pana, co tu jeszcze?
No zakład części samochodowych, filia zakładów, no.
No tak, zakład, filia FSC była. Nie ma tego.
POMU. Wszystko upadło oprócz bębna. Bęben został.
<laughs>
Dzisiaj to możemy przypuszczać tylko różne wersje. Ale nikt nie jest w stanie powiedzieć, no, skąd ten bęben się znalazł w Iłży.
Nie no, pierwszego.
Każdy potrafi powiedzieć baszta, zamek, co tam, kto tam. Jest tam data wybita w środku, ale skąd ten bęben się znalazł w Iłży?
Sobieski szedł na Wiedeń tam, pod Wiedniem tych Turków bił i to stąd chyba to się wzięło. No trudno, jeden mówi tak, drugi mówi tak. Także nie wiadomo właściwie, co to było, skąd to się wzięło, skąd ta tradycja się wzięła, skąd ten bęben się wziął, a tym bardziej nie wiadomo, skąd bęben się znalazł w kościele.
Straż Pożarna ma wiele wspólnego ze wszystkim. To Straż Pożarna w Iłży założyła klub piłkarski. Strażacy biorą udział właśnie w barabanieniu. Ta jednostka to jest jednostką, tak jak powiedziałem, jedną z lepszych jednostek w powiecie radomskim.
To Jagiełło, jak szedł na bitwę pod Grunwaldem, 2 dni spędził na zamku w Iłży. No to co jeszcze mogę w tym momencie powiedzieć? Ludzie, którzy z południowego wschodu, tam od Rzeszowa jadą, to jakby przejechali i lodów u mnie nie kupili, to tak jakby w Iłży nie byli. Oryginalne, naturalne składniki. Technologii nie zdradzę.
Gdybym ja miał orle skrzydła, fruwałbym po niebie, oj, żebyś mi buzi dała. Kochał ja bym ciebie, oj, żebyś mi buzi dała. Kochał ja bym ciebie.
Iłża jest bardzo starą miejscowością. Mimo że nie leżała na szlaku bursztynowym, w Iłży rozwinęła się w zasadzie kultura wytopu żelaza. W latach właśnie 1240 czy też 60. Ten gród został doszczętnie, doszczętnie zniszczony, spalony, a oczywiście mieszkańców Tatarzy wymordowali. Po zniszczeniu już w tym miejscu nic się nie dało widocznie zrobić. Postanowiono zbudować w tym miejscu, gdzie obecnie jest zamek, zbudować właśnie ten nowy gród. Była taka legenda, że puszczając kaczkę do studni, która miała się znajdować w baszcie, kaczka po 2 dniach czy jednym dniu około wypłynęła na jeziorze. Czy to prawda? W każdym bądź razie na pewno, wchodząc na basztę, można zaobserwować krajobraz Pogórza Iłżeckiego aż do Gór Świętokrzyskich.
To jest taka sznaucerka, sznaucerka, mała sznaucerka.
Po lewej stronie jest boisko, dworzec PKS, no nie? Jedziesz dalej i tu jest rozjazd. Na Lipsko.
No.
Lipsko.
No, no, no.
A tu jest na Chwałowice.
Na Staromiejską.
Skład budowlany. Tak. I za ogrodzeniem tego składu jest dróżka w prawo i po lewej stronie jest cmentarz żydowski.
No, pasieka moja jest akurat na działce, którą jeszcze, no, moja rodzina ma po dziadkach, nawet pradziadkach, w sąsiedztwie cmentarza żydowskiego. No, z macep, które były na tym cmentarzu, Niemcy wybudowali drogę w kierunku do Radomia. No, po żydowskiej społeczności praktycznie nie został kamień na kamieniu. W Iłży była ciekawa taka sytuacja, ponieważ mieliśmy dwa kluby żydowskie w Iłży przedwojennej. Makabi Dirlitz, drugiego już nie pamiętam. No i dzięki temu, że działały te kluby żydowskie, no, społeczeństwo, mieszkańcy narodowości polskiej stwierdzili, że jeżeli mają Żydzi, to dlaczego my też nie mamy? Powołali do życia Polonię Iłża.
Do przodu, do tyłu. No dobrze. No co, gdzie jestem? U Mańka Rachudały, no. Zaraz będę tam. Dobra, dobra. No dzięki. 1-0 wygrywają. Legend jest różnie, no bo że tu królowa, coś tam, no jej łza, bo to się nazywała najpierw ponoć jej łza, a później od jej łzy powstała Iłża, no. Jak wiele legend, ale ja no nie wiem, czy to jest akurat legenda prawdziwa, no ponoć tam jaka królowa Jadwiga coś tam zgubiła się, przewróciła, zaczęła płakać, no i jej łzy, mówią ludzie jej łza, no, królowej, a od tej jej łzy powstała Iłża. Czy to jest, czy to tak, czy no to ja nie wiem naprawdę.
Siedzę tutaj w tym kiosku i wszystko widać przez okienko i co się dzieje po prostu. Ja się tak bardzo nie zżyłem z Iłżą. Pracowałem w milicji. To było przez stan wojenny i po stanie wojennym jeszcze przez rok. W czasie się tworzyła Solidarność, była, no i trzeba było wszystko zbierać informacje. Taki uraz pozostał.
Chciałoby się powiedzieć za prezydentem świętej pamięci Lechem Kaczyńskim: warto być Polakiem na przekór wszystkiemu i mimo wszystko. Warto być Polakiem w zjednoczonej Europie. Iłża to urokliwe miejsce. Wiele tu atrakcji, niespodzianek, ale pamiętając o tych atrakcjach, niespodziankach, o tej pięknej pogodzie, pamiętajmy przede wszystkim o tym czasie szczególnym dla Polaków, o tym, że mamy wolną, niepodległą, że Polska, że wolność jest dana i zadana.
Na wysokiej baszcie kaczka się ukrywa, znosi złote jajka, raz na rok wypływa. Pływa na Iłżance świętojańską nocą, a za nią pisklęta łebki im się złocą. Na pewno się trzeba burmistrza zapytać, żeby sobie można złotą kaczkę schwytać. Kaczkę można schwytać, tylko nie kaczora. Kaczor tam nurkuje na środku jeziora.
Iłża to jedno ze starszych miast w Polsce tak naprawdę. No tam prawa miejskie uzyskała w roku 1200 którymś tam, nie wiem, dokładnie tam są jakieś, są zdania podzielone. Biskupi krakowscy wybudowali ten zamek. Iłża swojego czasu była, tak nie wiem, do XVI-XV wieku była tak naprawdę miastem dużo większym od Warszawy i dużo lepiej prosperującym. Co jest ciekawą rzeczą, jeśli patrzymy na te ruiny teraz dookoła, że to jest pełno lochów. No i myśląc tak sobie, że było 49 biskupów i oni byli konsekwentni w tym, co robili. Historia, taka pół legenda, pół prawda może, że powstał tunel, który łączył Sandomierz z zamkiem w Iłży właśnie. No, tunel, który w linii prostej budowany musiał mieć tam około 40-50 km chyba. Można powiedzieć, włożyć to właśnie między bajki, ale najciekawsze jest to, że na trasie z Iłży do Sandomierza zachowały się jeszcze takie kamienne odpowietrzniki.
Moje miasto Iłża to z zabytków słynie, a do tego jeszcze mała rzeczka płynie. Na wysokiej górze zamek murowany, zabytek historii, teraz odnawiany. W moim mieście jest port taki, gdzie pożycza się kajaki. Gdy przepłyniesz ciepłe wody, zimne lody dla ochłody. Na Błazińskiej jest muzeum, na osiedlu jest liceum. Jest też szkoła zawodowa, która całą młodzież woła. Po południu, po obiedzie dobry spacer jest w plenerze. A najlepiej to kolejką, pomalutku, nie za prędko. Naszą ciuchcią podróżujesz, odpoczywasz, obserwujesz, co zobaczysz i usłyszysz, namalujesz i zapiszesz.
Jeszcze chodząc do szkoły podstawowej, no to marzyłem to, żeby wstąpił na tę kolej. Parowozy chodziły. W czwartki targi były. Drób, kury, prosiaki. Można powiedzieć, że kolejką można było wszystko przewieźć. Połowa pasażerów jechało na dachu. No. Konduktor był taki, kurna, spryciarz, że chodził i sprawdzał bilety, kurna, po dachu. Taki, pamiętam, był kierownik pociągu miernik, to on był po prostu taki cięty na tych chuliganów, którzy uciekali przed kontrolą biletu. No to on wszędzie weszedł. Kurwa, na dach, kartę i w karty sobie grały. To my mówię, my was zaraz tutaj żegnamy z dachu, dołożymy trochę do pieca, a ten dym po wagonach. To tak uciekały, kurwa.
Przychodzą co rok i są bardzo mile witani tutaj. Jest po kielichu, jest coś do zjedzenia. No pięknie.
Zawsze tu stał. Gdzie jest Jurek Citowski?
Jak najbardziej.
No to teraz panowie proszę uprzejmie.
Wszyscy czekają cały rok. I wielu ludzi starszych oczywiście, ludzi starszych ludzi. Jeśli gdzieś gramy pod oknem czy coś, to wychodzi, mówi: panowie, a może ze starszych zaznaczam, panowie, może jeszcze raz, bo nie mogę nie doczekać drugiego roku.
Było tak raz, przegranie u tego, u Pietrzykowskiego, tak jak zaczynamy co roku. Pierwsze uderzenie pałką i pęka skóra. Musieliśmy się wrócić i pół godziny było opóźnienie. Już ludzie czekali. A dlaczego, co się stało? Nie, nas nie było, bo pękła skóra i musieliśmy założyć nową skórę, a zeszło nam pół godziny z wymianą skóry. A każdy wie, że jak przykładowo o godzinie 24 jesteśmy u Pietrzykowskiego, to przykładowo o godzinie wpół do pierwszej jestem na domkach i każdy czeka i ta godzina nas nie ma i to o pół godziny już jest, wszędzie jest i wszędzie ludzie wyglądają, co się stało, że no słychać było, że bo każdy, to nie tak, że ludzie śpią, bo ludzie nie śpią, bo ludzie każdy wyczekuje na ten bęben. I ludzie słyszą, że gdzieś, że już grali i naraz cichutko i bębna nie ma. Co się stało, że bębna nie ma? A później się dowiadują, aha, stało się, bo pękła skóra. I musieliśmy wrócić do Mariana, wymienić skórę i poszliśmy z powrotem.
Jak 33 lata temu przeprowadziłam się do Iłży, to nie wiedziałam, co się dzieje. W środku nocy tu jakieś bębnienie, jakieś coś, myślałam, że jakieś włamania, cuda. A tu się okazuje, że to jest taka tradycja. Całą noc nie mogliśmy spać.
Rozsiały mi się same bratki, to są samosiejki. Aha, i z tym bębnem to jest historia. Pierwsze moje wspomnienie z lat dzieciństwa, nie wiem ile miałam wtedy lat, 3 czy 4. Dziadek był człowiekiem głuchym. Powiedział, że nie słyszy, więc panowie nieśli ten bęben do nas do domu, a że to było stare, drewniane mieszkanie.
Ja jeszcze spałam, jak to huknęło.
Budzenie się, nie? Budzenie się wiosny i tak dalej, żyć do życia. No. To jest ale i zakończenie postu.
No,
Zakończenie postu wszystkiego.
Ludzie mówią, że wyganiają post.
Tak.
Starsi ludzie mówią właśnie, że Pan Jezus jak z grobów z martwych wstawał, no to przecież Skały pękały, a grób był zasłonięty, przytkany dużym kamieniem.
skały pękały.
Ten kamień odleciał. No i właśnie to na tą cześć te strzelania, ten bęben.
A, w tej intencji.
Tradycję znam, bo się ożeniłem w Iłży.
Weź to, dobra. Uwaga! 3, 4.
Janek, dawaj! Janek, dawaj!
Słabiutko. Ciśnienie niskie, ryba nie bierze. Kiedy spada ciśnienie, ryba przestaje żerować i nie bierze.
Myślałem, że to chwilowe takie, bo to w piątek już mnie zaczęło to brać. Taki chłód poczułem. Ale nic nie mówiłem nikomu, no bo mówię, przejdzie, minie. Okazało się, że w sobotę trzeba będzie wychodzić, a ja mam 39 stopni gorączki.
Może Maniek będzie w stanie, no.
Maniek będzie w stanie, to trzeba się spytać, no bo kurwa, no.
Idźmy do Mańka najpierw, no. Już mieliśmy do Mańka iść, nie?
No dzwonił do mnie, powiedział, że ma 40 stopni.
Ja to nie będę, ja to nie chcę za solistę grać.
No to nie będziemy wcale grać.
To kiedyś był taki Domański.
To już na oczy nie widział, a jeszcze przed kościołem grał. Niewidomy.
Że już na nogi podupadł, to konie wynajmowali, bęben na wóz i Domańskiego na wóz, młodzi. Ale człowiek wtedy to musiał parę lat chodzić koło bębna, by mu dał pałkę do ręki, żeby mógł zabębnić na tym bębnie. Jak tylko wziął pałkę, a sknocił, to trzeba było sobie tą pałką z głowy wybić balabanienie.
4.
Aha. Może...
Widziałem, że Maniek to tak nie siada.
Jak ty grasz? Weź no zagraj. Bo Maniek jakoś z tymi kijkami to Maniek uciekał z tymi kijkami, żeby ci nie uderzył pałką.
Maniek tak jakoś pociągnął. Żeby go nie uderzył.
Ale nie, gra jak gra, tak jest dobrze. Dobrze jest, dobrze ci idzie, ej, Giena, dobrze ci idzie.
Ale nie to, że nie będziesz grał, tylko to nie Mańka nie ma, no to No to zanieśmy bęben, nie grajmy.
Nie będę grał.
No i nie zawracajmy.
Gienek,
Ja mówię o wnuczka, powiedział, że i wnuczek tak...
Wnuczek, Janek Ryło gadał, że wnuczek, chłopak też leży.
Nie.
Nie, super.
No co, no co nie, to jest dobrze. No i wyszło jak wyszło. Uważam, że wyszło super. Nie jedna osoba się wypowiadała. Ta tradycja nie zaginie. No przecież ja wiem, że nie zaginie, no i Iłża nie zaginie. No. Ta tradycja nigdy nie zaginie, na pewno. Jeden strzał praktycznie na bramkę z rzutu wolnego. Mieliśmy okropną przewagę, aśmy przegrali.